Ważne, żeby szukając informacji o klimacie, ale także sprawdzając, jakie informacje pojawiają się w mediach tradycyjnych czy internetowych, umieć zweryfikować te informacje, czyli znaleźć źródła, autorów albo dowody naukowe na to, co w mediach się pojawia. Jest kilka takich miejsc, w których możemy swoje informacje, które zdobywamy w różnych źródłach, sprawdzić. Jednym z takich najpopularniejszych serwisów fact-checkingowych w Polsce jest serwis demagog.pl. On zajmuje się różnymi tematami, nie tylko tematem klimatu, ale także tematami politycznymi, tematami społecznymi, tematami związanymi ze zdrowiem. Tam każdy artykuł jest w zasadzie odpowiedzią na jakieś popularne pytanie albo na konkretną wypowiedź konkretnej osoby. Najczęściej są to wypowiedzi polityków i taki artykuł jest podzielony na kilka etapów. Po pierwsze jest informacja bardzo prosta, czy to jest fałszywa informacja, czy to jest fałsz, czy to jest manipulacja. Jest taka krótka lista informacyjna po jednym zdaniu, żebyśmy najważniejsze informacje bardzo szybko mogli przeczytać. A jeżeli chcemy potwierdzić albo rozszerzyć tą informację, którą posiadamy, to jest cały artykuł ze źródłami naukowymi, do których odwołują się autorzy. I w zasadzie każde zdanie na Demagogu ma swoje źródło w jakichś badaniach albo w jakichś konkretnych raportach. Innym ważnym i myślę dobrym miejscem w internecie, na którym warto weryfikować różne informacje albo szukać odpowiedzi na pytania, które ktoś nam zadał, to Nauka o klimacie. To jest serwis wydawany przez organizację pozarządową, którą stworzyli naukowcy z różnych uniwersytetów. No, oni podobnie mierzą się z mitami na temat klimatu. Niektóre potwierdzają, niektóre obalają, ale też często mówią o różnych zjawiskach, które wynikają po prostu ze zmiany klimatu i kryzysu klimatycznego. Wydają też podręczniki, prowadzą zajęcia z młodzieżą, dorosłymi i w ten sposób o klimacie w prosty sposób mówią. Myślę też, że ważnym punktem w internecie jest też taka baza wydawana przez organizację, która nazywa się Climate Strategies Poland. To jest baza wiedzy o klimacie. To jest takie miejsce, w którym są zebrane wszystkie raporty, popularniejsze podcasty, ważniejsze artykuły z internetu, ale także z mediów tradycyjnych na różne tematy. To jest takie miejsce, do którego można dodać swoją cegiełkę. Jeżeli się coś napisało, to można skontaktować się z autorami. Oni weryfikują, czy te informacje są prawdziwe i publikują w swojej bazie, która jest posegregowana na różne tematy i na różne dziedziny nauki. To są takie miejsca, w których warto informacji szukać, ale też jeżeli z informacjami w internecie się spotykamy, To też warto stosować kilka zasad tego, żeby na fałszywe informacje nie dać się nabrać. To po pierwsze jest sprawdzenie, gdzie ta informacja jest opublikowana, czy to jest prawdziwy serwis internetowy, czy to jest na przykład strona internetowa, która udaje popularny serwis internetowy. Często takie zabiegi w internecie są stosowane. W mediach społecznościowych często takie serwisy publikują jakieś szokujące informacje o tym, że ktoś umarł, albo że wojna wybuchła, albo że nowa choroba wybuchła, źródło nowej choroby wybuchło w kraju. Te informacje są na przykład podawane z profili, które nazwach mają nazwy popularnych portali, ale na przykład mają niewidzialną spację na końcu, albo zamiast na przykład litery O wykorzystują cyfrę 0 i udają ten portal. Po drugie, powinniśmy sprawdzić autora tej informacji, czyli kto napisał tę informację. Serwisy, które podają nieprawdę, najczęściej autorów nie podają, albo są to osoby wymyślone, które zdjęcie mają ukradnięte z mediów społecznościowych, albo teraz wygenerowane przez sztuczną inteligencję. I najczęściej to są jacyś autorzy, którzy nie istnieją. To bardzo łatwo sprawdzić. Jeżeli mamy zdjęcie autora, to sprawdzamy takie zdjęcie w serwisie Google, w Google Grafika. Dajemy link do tego zdjęcia, które mamy w tej informacji i sprawdzamy, czy to zdjęcie się gdzieś pojawiło i było przypasowane do tego samego nazwiska, ale sprawdzamy po prostu nazwisko, czy to jest, jeżeli to jest jakiś naukowiec, to na pewno pojawia się w jakichś bazach uniwersyteckich, na pewno napisał jakiś artykuł naukowy, albo wypowiadał się już kiedykolwiek do innych mediów. Rzadko jest tak, że jakiś naukowiec wypowiada się tylko raz do mediów. Jeżeli już się wypowiada do mediów, to najczęściej robi to wielokrotnie. A po kolejny punkt, no to czy ta informacja na pewno jest informacją, a nie jest na przykład reklamą. Bo jeżeli jest reklamą, to polskie prawo obowiązuje wydawców do tego, żeby informowali w sposób dość jasny, że dany materiał jest reklamą, ale nie zawsze to jest tak jasne, jak byśmy chcieli, ale powinniśmy na to zwracać uwagę, czy ten materiał jest sponsorowany. Jeżeli cofniemy się albo jesteśmy fanami na przykład serialu Mad Men, to pewnie wiemy, że w czasach, w których wiedza o tym, że papierosy nie są tak bardzo szkodliwe, badania na temat tego, czy papierosy są szkodliwe, finansowały na przykład firmy produkujące papierosy. No czy one by napisały i dały taką informację, że papierosy są szkodliwe? No raczej nie. Pewnie część informacji, które podawały w swoich badaniach, były prawdziwe, ale po prostu te informacje, które były szkodliwe dla ich firmy, pomijały. I myślę, że to są takie podstawowe i miejsca, i zasady, które powinniśmy stosować, żeby nie dać się okłamać w internecie, ale też w mediach, czy po prostu w trakcie zwykłych rozmów.